Z kamerą Master T V gościliśmy w Parasolu. To świetlica terapeutyczna dla dzieci i młodzieży. Przez kilka tygodni Parasol był zamknięty.
Świetlica, tak jak i inne placówki oświatowe, została zawieszona. Działalność świetlicy została zawieszona, jednak nie do końca zaprzestaliśmy komunikowania się z dziećmi. Decyzją pełnomocnika i do spraw profilaktyki burmistrza miasta ja jako koordynator miałam takie zalecenie, żeby, zresztą sama też tego chciałam, żeby kontaktować się z dziećmi. Robiłam to za pomocą naszej takiej wewnętrznej grupy świetlicowej Parasol. Na Facebooku mamy taką grupę, gdzie komunikowałam się z dziećmi, też umieszczałam różne informacje dotyczące obecnej sytuacji, filmiki na temat, jak sobie radzić z emocjami, jak motywować dzieci do pracy. Tak funkcjonowaliśmy do, do czasu, kiedy świetlica mogła zacząć działać. Działamy od dwudziestego piątego maja. Oczywiście nauczyciele, wychowawcy musieli się do tego przygotować, a więc były kilka było spotkań wychowawców. Jak w warunkach pandemii funkcjonować, a więc jak prowadzić zajęcia, jak my mamy się zachowywać. Też musieliśmy się przygotować tak w postaci zakupienia przyłbic, płynów do dezynfekcji. No i też określiliśmy warunki, w jakich dzieci mogą funkcjonować, a więc na, w trakcie zajęć nie może więcej być niż dziesięcioro, dwanaścioro dzieci. Pozabieraliśmy też jakieś maskotki, żeby czegoś takiego nie było. No to świat stanął na głowie, nasza świetlica też. My jak kosmici wyglądamy, ale dzieci powoli przyzwyczajają się do tego, my się przyzwyczajamy. Myślę, że tak z osiemdziesiąt procent dzieci wróciło. Przychodzą w różne dni różne dzieci. W poniedziałek, we wtorek mamy zajęcia takie bardziej specjalistyczne, socjoterapeutyczne, ale też mamy zajęcia muzyczne, sportowe, bo dzieci zawsze lubią sportowe.
Ciężko było tak zostać samemu w domu. Nudno, świetlica fajna. Tak to bym przyszedł. A tak to nie mogłem, to teraz przyszłem i fajnie jest.
Było mi przykro, bo straciłam kontakt z paroma osobami i w domu było tak trochę nudno, mniej kontaktu na żywo z osobami i w ogóle mniej spotkań, wychodzenia. A tak to teraz jak otworzyli parasol, to teraz no, spotykam się z osobami i czuję się, czuję się weselej.
Siedzieliśmy cały czas w domu, nie było można wyjść, było nudno. Siedzenie cały czas w domu, no nie było za fajnie.
Tylko jest ważne, że Dzieci wróciły, że taka była decyzja i propozycja pana Nikla i pana burmistrza, żeby tak się zadziało, ponieważ widzimy taką też potrzebę i możliwość tak troszeczkę odbarczania niektórych emocji. Dzieci mówią o tym, że nie jest im lekko w domu, że tęsknią za kolegami. Niektórzy mówią, że nie będą mieli wspomnień, bo nie byli w szkole. Mówią też, jak sobie radzą z lekcjami, że no nieraz to są też takie lekcje, które są odpisane z internetu. Nie zawsze jest tak. Tu też mają możliwość pomocy, bo jest matematyk, który może pomóc, wytłumaczyć, ale dzieci tak troszkę jak gdyby wyautowały się ze szkoły i z nauki. Dopiero to powoli wszystko może będzie wracać, nie wiem z jakimi skutkami. Wiedzą też dzieci o tym, jakie są plusy pandemii. Mówią o tym, że, że no mniej wypadków samochodowych, że środowisko odżyło. Widzą, staramy się też mówić dzieciom i mówić o takich, które o plusach, nie tylko o minusach. No też takie nauczenie się rodziny na nowo, no bo tak na początek jak zjechały się dzieci z internatu, które wcześniej, to takie duże włoskie rodziny się porobiły, prawda? To trzeba było się nauczyć na, na nowo. Myślę, że my jako rodziny też coś takiego przeżywamy, prawda? W swoich osobistych rodzinach. No i tak powoli wracamy do końca roku. Będziemy starać się pracować. No nie wiem, dla dzieci zawsze ważnym takim uwieńczeniem końca roku był obóz. Jeździliśmy z, i mamy finanse na ten obóz, ale to sobie pod wielkim znakiem zapytania. Taka rzeczywistość, tak pracujemy, jaka jest rzeczywistość. Uczymy się tego wszystkiego życia w nowych warunkach, ale jesteśmy w stanie się dostosować.
Zaraz po powrocie do Parasola dzieci włączyły się w akcję Hot sixteen Challenge.
Koronawirus panuje wszędzie, raz ludzi ubędzie, a raz przybędzie, lecz nasza świetlica drzwi nie zamyka. Ktoś się żegna, a ktoś się wita. COVID dziewiętnaście jest jak puszka Pandory. Jeden jest zdrowy, a drugi jest chory. Walka jest nierówna jak Dawida z Goliatem. COVID chce zawładnąć całym światem. Zakładaj maseczkę i rękawiczki, aby uchronić rodzinę i bliskich. Używaj środka do dezynfekcji, abyś nie miał żadnej obiekcji. COVID jest szybki jak błyskawica, nie dogoni go Robert Kubica. Nie będziesz wiedział, kiedy zachorujesz. Może nawet kiedy tego słuchasz, to źle się czujesz.